Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco, a dziś w odcinku czeka nas chwila relaksu. Mamy tutaj dwie krzyżóweczki, ale to nie są zwykłe krzyżówki. Z numerkiem 45 jest moja, a 48 jest Radzia. I czy Radzio zostanie dzisiaj mistrzem? To, mój drogi, to się okaże. Także, słoneczka, rozpoczynamy zabawę i na pierwszy ogień wrzucamy mój bulwar. A więc, kochani, trzymajcie mocno kciuki i śmigamy z tymi paniami. A więc tak, pierwsze dwie literki, których będziemy szukać, a zobaczcie, jak fajnie zaczynamy, A i K. A mamy w bulwarze, a na krzyżówce. Najpierw wymiecimy sobie A. No, A to jest jedna z takich bardziej chodliwych literek. Zobaczcie, tutaj prawie całe słówko mamy dzięki tym dwóm literkom. Tutaj jeszcze rak. I przesuwamy się w bok. A i K. O, Iguś, pozdrawiam bardzo serdecznie. Dobra, jedziemy po kolejne. Oby były tak bardzo sprzyjające jak te pierwsze. B i M. B to dobrze się składa, bo do bulwaru nam wpadnie. A tutaj B i M. Dobra, w Amancie mamy M-kę. W gromie również jest. Tutaj w farmazonach. A tutaj tymem sobie zaczniemy. W garbie mamy B. W ibisie, w amebie, w Kolumbie M, tutaj B. No i to na tyle. Oj, oj, oj. No mam nadzieję, że oj, oj, oj nie będzie w tej krzyżówce. Ale zobaczcie, mamy kakao. Pierwsze słówko już jest, czyli pierwszy kroczek z trzech już mamy. Tutaj jeszcze jotka i możemy przeskakiwać. O i J.
No w tym przypadku Jotki tutaj nie widzę. N i C w bulwarze nie mamy, ale N mamy w nerze, C jest w carze. Tutaj N, tutaj C. W gongu N się pojawia. No zobaczcie, troszkę tych literek nam wpada. Tutaj Cypr. Tutaj jeszcze N. No całkiem ładnie się przedstawia ta krzyżówka. No zobaczymy, jak będzie na koniec. Tutaj M jeszcze mieliśmy. Do Unii jeszcze NK. No i to na tyle. Oby nas X-em i V-em nie częstowali. D i F w bulwarze nie mamy, ale D gdzieś tutaj widziałam. O, właśnie tutaj w osadzie. O, F-ka też jest. No i tutaj już o wiele gorszy przelot mamy z tymi dwiema literkami. A jak to wygląda tutaj na prawej stronie? F-kę mamy w Alfie. We Figlu mamy F-kę. A w Donatello mamy jedyne D. No dobra, jedziemy w kolejne literki. I i Y. No i zobaczcie, teraz bulwar nam się nie otwiera, ale Y mamy. Tu jest kolejny i jeszcze jeden. No zobaczcie, Y nam lepiej posypał niż I, bo I w ogóle nie mamy. No to zobaczmy, co tutaj na prawej stronie. No tutaj już widzę I. Y się posypały. No stanowczo po lewej stronie krzyżówka lepiej się otwiera. No ale jeszcze wszystko może się tutaj wydarzyć, bo teraz H i E. No i zobaczcie, bulwar stoi w miejscu. No ale jest szansa, bo jeszcze 4 literki nam zostały. A my teraz wymiatamy H i E. Tutaj H, tutaj jeszcze E. I przeskakujemy w prawo. Pierwsze słówko nam się ułożyło. Przedostatnie dwie literki W i T. No i zobaczcie, w bulwarze mamy W, ale już hasła nie ułożymy. No bo zostały nam dwie literki, a nam brakuje trzech do bulwaru. A tymczasem W i T tutaj. I zobaczcie, mamy a nie, to już drugie słówko mamy. Tutaj T, kolejne T. I tutaj jeszcze jedno. No z W tutaj jest licho. No ale do sukcesu nam brakuje tylko jeden kroczek. Może dwie ostatnie literki nam go sprawią. W i T na prawo i tak. Tutaj mamy Tyma, zobaczcie, też mamy drugi, a nawet i trzecie słówko. Mamy Tyma, mamy Oktawiana i Amebę, także już jest zdrapka wygrana. No to fajnie. A my szukamy dalej W i T.
Tutaj tag. I tutaj jeszcze W. No kochani, już wiemy, że zdrapka jest na pewno wygrana. A dwie ostatnie literki powiedzą nam, czy coś jeszcze do tego dołożymy. U i Z. U wpada do bulwaru, no ale już bonusa nie będzie. U i Z. O, tutaj widzę U, a mieliśmy jeszcze T. A P nie było? No nie, P nie było. Tutaj Z. No i więcej nic nie dołożymy. Zostajemy z kakałem, z amantem. No ale za to tutaj już mamy trzy słówka, a może i dołożymy i czwarte. U i Z. I zobaczcie, właśnie dokładamy, bo mamy czwarte słówko. A słuchajcie, nawet i piąte, bo i było jeszcze, nie? A było i, to jest Unia jeszcze. A teraz szukamy czego? U i Z. Czyli tak, mamy jeszcze U. No Zetki nie będzie, ale mamy 1, 2, 3, 4, 5 słów mamy. A 5 słów to 15 złotych. No na to wychodzi, że mamy piętnastaczka tutaj. No to super. A więc kontrolne to literki G i musi się zgadzać, bo nie wiem, tak szczerze mówiąc, czy G to jest 15 złotych. No ale tak nam wyszło, tu by była jeszcze dyszka, no ale dyszki nie dokładamy. I kochani, moja krzyżówka sprawiła, że jesteśmy w tym momencie na plusie. A więc na dyszkę wydanych, no mamy 15 wygranych. Także słoneczka, dobra, moja krzyżówka na bok, na razie jest mistrzem rozdania. A teraz Radziowa z numerem 48. W bonusie chłopak upatrzył sobie mistrza. No i zobaczymy, czy przebije mój wynik. A pierwsze literki, których będziemy tutaj szukać, to O i V. O i V w mistrzu nie mamy, ale za to o tutaj kilka widzę. Z V może być problem. No i raczej jest. No dobra, zobaczmy tutaj na boku. Tutaj, o, tutaj, o. No jakoś strasznie te literki się nie sypią, mimo tego, że to samogłoska. No ale widzieliście, jak u mnie było z I. No tutaj V raczej nie spotkamy, nie, nie. U i Y w mistrzu nie ma, no to tutaj szukamy. I tak, jeden Y jest, jest i drugi, a nawet i trzeci, ale z U to widzę, że mamy problem. No niestety U nie mamy. Ale za to tutaj mamy U. I to zobaczcie ile. No praktycznie U nam oddaje tutaj za lewą stronę. Tu jeszcze Y. No i to na tyle. Dobra, jedziemy tutaj. G i K. G i K. Zobaczcie, w mistrzu kolejnych literek nie ma. Tutaj K.
I to na tyle. Ani G, ani K więcej tutaj nie ma. No ale ciężko się ta krzyżówka otwiera, co? No ale tutaj już widzę kiwi, akustyka. Tutaj mamy G, mamy K. Tu kolejne G. Tu kolejne K. No i troszkę nam tych literek tutaj wpada teraz. Dobra, śmigamy po kolejne literki. R i J. I zobaczcie, w końcu mistrz nam się otwiera. No, Radzio jedną literkę już ma. Ale tutaj też kilka tych R-ek widziałam. Jotkę to mamy chyba tylko tą jedną tutaj. Ale R-ki jeszcze są tutaj o dwie. Tutaj mamy jar. Prysznic. No troszkę nam wpadło tych literek. A po prawej stronie R i J. I tak Elwirą sobie zaczniemy. Tutaj R-ka. Kolejna R-ka. I jeszcze jedna. Ale Jotki tutaj nie ma. No nie ma, nie ma. T i D. I zobaczcie, jak mistrz tutaj ruszył z kopyta. No, tu ktoś Jotkę przespał. Mamy lato. Mamy Amanta. O, tam też był Amant, nie? Tutaj jeszcze Don. Drobin. No i to wszystko. T i D. Dobra, już widzę T, jest kolejna. O, w Witoldzie jak się ładnie posypały. Tutaj T. No i przeskoczymy sobie znowu w lewą stronę. No na tamtej krzyżówce też się nie zapowiadało, a jednak widzieliście H i I. No to mistrz dostanie od nas kolejną literkę, a my szukamy tutaj. I troszkę widzę, H też mamy. Tutaj jeszcze drobin. No i to na tyle, już więcej naszych literek nie ma. No to tu, o, poczekajcie, czy ja tutaj D widziałam? A widziałam D tu. Dobra. A my szukamy H i I. I tutaj do kiwi ładnie nam I wpada. Tutaj I. A na H nie ma co liczyć. Ale możemy liczyć na T, bo zobaczcie, właśnie odnalazłam. Dobra, jedziemy po kolejne literki. Już dużo nie zostało, a tymczasem E i Z. I zobaczcie, mistrz się cały czas otwiera. No jest szansa na niego. A my jedziemy po Zetki i po E. No to by było na tyle. Dobra, to teraz tutaj E i Z. I zobaczcie, tutaj bardzo długie słówko nam się utworzyło, a więc już 1/3 sukcesu jest.
Tu w Witoldzie jeszcze I mieliśmy, ale E i Z już więcej nie ma. Dwie przedostatnie literki M i N i zobaczcie, co się dzieje. Do mistrza nam tylko Eski brakuje. No jest szansa na tego mistrza. Tutaj N i M, tutaj kolejna. Impas, prom, drobin. Tutaj NK, tutaj MK. Utworzył nam się Don, to jest pierwsze słówko na lewej stronie. I wędrujemy na prawą M i N. I tak, już tutaj widzę je. Tu kolejna. No i tutaj słabiej. No słabiej nam powpadało. No liczymy na to S w mistrzu. Czy Radzio zostanie mistrzem? I zobaczcie, jest SK. Jest SK, jest bonus. Także Michu, no zostałeś mistrzem. A teraz jeszcze do niej dołożymy L-kę. I kochani, zobaczmy, czy coś dołożymy jeszcze w krzyżówce, no bo bonus już mamy na pewno wygrany. No miałeś farta z tą krzyżówką. No w zasadzie ja też ze swoją. Tylko zobaczymy, kto lepiej na tym wyjdzie. No chyba tutaj nic nie dołożymy. Tu zostajemy z Donem i tylko z Donem. S i L na prawej stronie. I tak, SK jest, LK jest, tu kolejna LK, tu kolejna SK. No zobaczcie, w jakim stopniu nas A tutaj zblokowało wszędzie, nie? Tutaj do Elwiry L sobie odkreślimy. Tutaj jeszcze Eski. No i tak już zostaniemy. Też jedno słówko. No dobra, to my lecimy do bonusa. A kochani, nasz mistrz. I teraz, kochani, tak, ja w swojej zdrapce miałam 15 zł i zobaczymy, kto dziś mistrzem zostanie. Bo w Radzia, moi drodzy, jest piąteczka zwrotu. Także, kochani, no mistrz jest tylko jeden na dzisiejszym odcinku. Kontrolne literki to literki A. I słoneczka wam powiem, że no dzisiaj odzyskaliśmy dwa razy tyle, ile włożyliśmy w odcinek. Także, kochani, 20 zł nam się wróciło. W zasadzie to dyszka na plusie. No i teraz zamiast tych dwóch krzyżóweczek możemy wymienić te pieniążki na 4. Także, kochani, zobaczę, a może na 4 linie sobie wymienimy i zobaczymy, jak nam pójdzie w kolejnym challenge'u. Także, słoneczka, ja się z Wami już żegnam. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do następnego. Pa!